Zbliżamy się coraz bardziej do książek, ponieważ w książkach dzieje się też znacznie więcej wydarzeń. Ale historia staje się również bardziej opowieścią o Ciri, a mniej o innych postaciach. W oryginalnym scenariuszu nie miałam wielu scen akcji. Było dużo momentów, w których stoję bezczynnie, czekając na bycie uratowaną przez Geralta i Yennefer. Jeśli teraz nie zobaczymy, że ona cokolwiek robi, a potem w czwartym sezonie dołączy do gangu morderczych szczurów, to nie będzie to miało sensu. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal. Witam was w kolejnym odcinku na temat Netflixowego produktu wiedźminopodobnego. Panowie i panie, na początek może powiedzcie mi, czy wiecie, co to jest tak zwany bait and switch? Wedle Wikipedii jest to nieuczciwa praktyka rynkowa polegająca na reklamowaniu się określonym produktem, po czym odmowie jego udostępnienia z zamiarem promowania czegoś innego. Moi drodzy, określenie to często jest używane w odniesieniu do produktów dzisiejszego Hollywoodu. W momencie, gdy promuje się dany serial, daną produkcję, na przykład konkretnym bohaterem, a następnie w trakcie okazuje się, że to była tylko przynęta, a tak naprawdę główną postacią jest nowa bohaterka, tym razem protagonistka, która jest oczywiście silniejsza, mądrzejsza, fajniejsza od swojego męskiego odpowiednika. Moi drodzy, z tym zabiegiem w ostatnich latach mamy do czynienia nad wyraz często. Z szybkich przykładów wystarczy wspomnieć Masters of the Universe ze strony Netflixa, czyli swoisty remake, reboot opowieści o He-Manie. Wiecie o tym umięśnionym blondasie, którego znamy z lat dzieciństwa, na potęgę posępnego czerepu. No tylko, że okazało się, że postać He-Mana była właśnie jedynie przynętą, bo poszedł on do strzału już w pierwszym odcinku, a na jego miejsce dostaliśmy silniejszą, fajniejszą protagonistkę właśnie. Z innych przykładów można wspomnieć choćby nowy film o Thorze, gdzie to przecież pani Thor była tą fajniejszą, albo choćby Mandalorianina, trzeci sezon, gdzie to już nie ten Mandalorianin był głównym bohaterem, lecz jego czas antenowy zabrała pani Mandalorianin. Moi drodzy, wygląda na to, że to samo czeka i Netflixowy produkt wiedźminopodobny. O ile już wcześniej Geralt był bardzo mocno spychany na dalszy plan w swoim własnym serialu, o tyle w tym momencie już i twórcy, i aktorzy przyznają się do tego. Serial przestanie być opowieścią o Geralcie, a zacznie być bardziej opowieścią o Ciri. No bo przecież hej, kto by oczekiwał w serialu o tytule Wiedźmin, bazującego na książkach zwanych sagą o Wiedźminie, <laughs> opowieści o jakimś Wiedźminie. I żeby było jeszcze ciekawiej, ja nagrałem środkową część tego materiału już kilka dni dobrych temu, a następnie miałem okazję zobaczyć pierwsze dwa odcinki serialu, bo wybrałem się na to wydarzenie w Łodzi, organizowane przez Netflixa. Oczywiście zaproszenia nie dostałem, tylko że ja jestem jak hiszpańska inkwizycja. Pojawiam się wtedy, kiedy się mnie nie spodziewa. Także niespodziewanie się tam pojawiłem. Odcinki dwa widziałem i tak naprawdę nie musiałem nawet zmieniać tego, co nagrałem wcześniej, <laughs> bo wszystkie tropy, jakie wyznaczyłem, się sprawdziły. Od razu pozwolę sobie też zapowiedzieć, że jeżeli chcecie się bardzo dowiedzieć, co się działo w tych dwóch odcinkach pierwszych, jakie są moje wrażenia jeszcze przed moją serią recenzji, które się oczywiście pojawią, to zapraszam was na jutrzejszego live'a. Na live streama, który odbędzie się tutaj u mnie na kanale, ale równocześnie odbędzie się na moim profilu Twitch i, nowość, uwaga, na moim profilu na platformie Kick. Będzie to mój pierwszy strumyk na tamtej platformie i mam nadzieję, że fajnie pójdzie. Serdecznie was zapraszam, więc jutro, czyli w środę 28, jakoś pod wieczór. Z racji tego, że nic z Netflixem nie podpisywałem, żadnej klauzuli, poufności, to będę mógł w sumie nawet opowiedzieć wam całe dwa odcinki na waszą własną odpowiedzialność, <laughs> że tak powiem. Tak czy inaczej, żeby nie przegapić jutrzejszego streama i następnej serii recenzji, oczywiście każdemu, kto mnie tutaj ogląda na YouTubie, polecam zostawić subskrypcję z dzwonem. Wtedy jak coś się dzieje na kanale, to wy dostajecie powiadomienie, no i tym sposobem kanał rośnie w siłę, Łysy zarabia hajsiwo na przycięcie grzywki, no a wy macie dostęp do nowych materiałów. Dziękuję pięknie raz jeszcze. Koniec tych ogłoszeń parafialnych. Lećmy do dzisiejszego materiału. Zaczniemy może od tego nieszczęsnego klipu. Jeden z klipów promocyjnych, nowy sezon, który, jak ostatnio podkreśliłem, przedstawia wydarzenia nie tyle z tomu Czas Pogardy, na bazie którego ma być ten sezon, lecz z poprzedniego tomu, czyli właśnie z Krwi Elfów, która to wedle showrunnerki była zbyt nudną i zbyt trudną do zaadaptowania książką. <laughs> Dlatego teraz, uwaga, spoilerek, cały pierwszy odcinek nowego sezonu będzie właśnie na bazie Krwi Elfów. Moi drodzy, w tej scenie ogółem dzieje się niezły bajzel, jeżeli chodzi o wersję Netflixową, ponieważ jak widzimy, mamy tutaj i Rienca z jego przydupasami, mamy potem i Krasnoludy, mamy i elfy, i Geralta, i Yennefer, więc tu się dzieje w ogóle lalum polelum, ale więcej o tym, dlaczego tak się dzieje, a raczej dlaczego to w sumie ma niezbyt wiele sensu, to będę mówić już w moim omawianiu odcinków. Zajmiemy się teraz Ciri. Mianowicie widzimy, jak Ciri na dzień dobry okłada z pięści czterech dryblasów naraz. Nie mylicie się. <laughs> Dokładnie czterech zbirów jest okładanych przez nastoletnią dziewczynkę. Chociaż może w tej wersji raczej dziewczynę, ale wciąż nastolatkę. Chociaż w sumie okłada pięściami to nie jest Najlepsze określenie. Ciri zamiata nimi podłogę. Jednemu wykręca ręce, drugiego tam odpycha, trzeciego z pięści tak bije, że aż się rozłożył. <laughs> I to wszystko nastoletnia dziewczynka. <laughs> Ja bym się nie zdziwił, gdyby to był Geralt, bo rzeczywiście Geralt byłby do tego zdolny. Tylko że Geralt jest wiedźminem, jest mutantem, jest super szybki, super zwinny, super silny, a do tego ma za sobą całe dekady doświadczenia bojowego. Za to Ciri, ona chyba przeszła ile? Tygodniowe? Tygodniowe przyspieszone szkolenie w Kaer Morhen <laughs> w wersji Netflixowej i już jest Kung Fu Master! I wiecie, widząc takie sceny, aż przypomina mi się książka, gdzie Geralt, mając przed sobą więcej niż dwóch, trzech przeciwników uzbrojonych i zaprawionych w boju, już musiał zdać sobie sprawę z tego, że lekko nie będzie, że tutaj trzeba działać bardziej taktycznie, bardziej strategicznie. I to był Geralt, wiedźmin, super człowiek z bojowym doświadczeniem liczącym dekady. <laughs> Tymczasem Ciri Netflixa, czterech dorosłych chłopa na mnie? Poczekajcie, tylko wyjmę rękę z kieszeni. Można więc powiedzieć, że Ciri tym sposobem dołącza do szacownego grona hollywoodzkich Mary Sue. Będzie mogła się ustawić w rzędzie tuż obok Galadrieli 2.0 z Rings of Power i obok Rey Palpatine ze Starych Warsów. I to tak samo jak w tamtych przypadkach, tak i tym razem po prostu psuje tą postać. Ta postać staje się bardziej karykaturą samej siebie, bo jedną rzeczą jest zrobienie silnej postaci, czy to żeńskiej, czy to męskiej, ale żeby ta postać była wiarygodna, a inną rzeczą jest przegięcie pały zupełnie w taką stronę, że postać zamiast być cool, staje się cringe, ponieważ to, co robi Ciri na ekranie, wzbudza bardziej uśmiech politowania niż sympatię do tej postaci. W udostępnionym w internecie klipie tego nie ma, ale w pełnej wersji w tej samej scenie mogliśmy jeszcze zobaczyć popisy, jak Ciri rąbie mieczem, jak mieczem elfy siecze, tak żeby nikogo nie zabić oczywiście, ale bez najmniejszego problemu paruje i zadaje ciosy, broniąc się przed przynajmniej kilkoma elfami naraz. I to po raz kolejny pojawia się pytanie, po co tej Ciri w takim razie jakakolwiek eskorta i jakakolwiek pomoc, skoro ona sobie świetnie radzi ze wszystkim sama, tak? A przypominam tutaj, że Ciri, powiedzmy sobie fizycznie, nie ma żadnych supermocy. Nie jest ani super silna, nie jest ani super szybka, nie zna kung fu, jest po prostu nastoletnią dziewczyną. No ale jedną ręką! <laughs> Pozwólcie, że ja tymczasem jedną ręką przeniosę się na malowniczą plażę. O, widzę, że przyłapaliście mnie na otwarciu. Ale nie tego, o czym myślicie. Mówię oczywiście o otwarciu Intel Gamer Days, bo to jedyne w swoim rodzaju wydarzenie. I trwa jedynie do końca czerwca. W trakcie trwania Intel Gamer Days w sklepach pojawiają się specjalne oferty na zakup urządzeń z procesorami Intel Core. I mówię tu zarówno o laptopach, jak i o podzespołach, jak procesory, karty graficzne, czy nawet zestawy procesor z płytą główną, albo wręcz całe komputery zawierające w sobie komponenty od firmy Intel.
Krótko mówiąc, macie okazję, by po taniości zgarnąć wszystko, co napędza niebieska moc Intela. Żeby było ciekawiej, w ramach bonusu do wybranych podzespołów oraz laptopów dostaniecie w prezencie grę Nightingale. Świeżutką grę RPG w intrygującym settingu fantasy, która już niedługo będzie mieć swoją oficjalną premierę. Dobre promki, mocny sprzęt, gra za friko, wszystko to, co tygrysy lubią najbardziej. Tak samo jak ten laptop, na którym właśnie zaraz będę odpalał Wiedźmina 3 Next Gen. Laptop Lenovo LOQ to prawdziwa gamingowa bestyja z procesorem Intel Core i5 13 generacji, który dzięki najnowszej architekturze hybrydowej firmy Intel w połączeniu z wiodącymi w branży funkcjami zapewnia idealne połączenie mocy oraz wydajności. W środku laptopa Lenovo LOQ znajduje się także 16 GB RAMu DDR5 oraz oczywiście Nvidia GeForce RTX 4050. Tym samym laptop Lenovo LOQ nie tylko spełnia moje wymagania jako gracza, jako youtubera, ale także jako Janusza. Ponieważ także i ten model znaleźć możecie na Intel Gamer Days w bardzo fajnej promocji. Więcej o Intel Gamer Days znajdziecie w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu. Przypominam, że akcja trwa jedynie do końca czerwca. A teraz zabieram tę bestyjkę na kilka sesji Wiedźmina 3 Next Gen. Ale jak to, że po lokowaniu muszę go oddać? To? Nie, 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 nie! Moi drodzy, ten stan rzeczy potwierdza zresztą sama aktorka. Gwiazda Wiedźmina Freya Allan potwierdza więcej odstępstw od książek, jednakże tym razem w dobrą stronę, jak sądzę. Ja nie sądzę. Aktorka stwierdza, że w oryginalnym scenariuszu nie miała zbyt wiele akcji. Było wiele momentów, w których ona po prostu stała, czekając, aż zostanie uratowana przez Geralta i Yennefer. No zaskoczenie. Dziewczynka, jeśli nie po prostu młoda dziewczyna, nastolatka, która nagle zderza się z wielkim, brutalnym światem, która nagle jest obiektem zainteresowania wielu stronnictw, wielkiej polityki, wielu osób, które są w stanie bezlitośnie dążyć do swojego celu. Tego typu dziewczynka musi być ratowana przez jej dorosłych opiekunów. No tragedia! No ja to nie do pomyślenia jest. To nie jest zgodne z dzisiejszym przekazem. <laughs> Jeżeli teraz nie zobaczymy, że ona cokolwiek robi, a następnie w czwartym sezonie dołączy ona do gangu morderczych szczurów, to nie będzie wtedy mieć tak naprawdę sensu. Chciałam, żeby było poczucie, że zaczęła ona wykorzystywać swój trening i wprowadzać go w prawdziwe życie. Jednakże jeszcze nie chodzi o zabijanie, a przynajmniej nie powinno. Tutaj po raz kolejny widzę to, co tak naprawdę już było wiadome wcześniej, że już pal licho aktorkę, wiadomo, że ona do książek nawet nie zajrzała, ale sami scenarzyści albo książki czytali po łebkach, jeżeli w ogóle, a nawet jeśli, to kompletnie nic z nich nie zrozumieli. Słuchajcie, przecież częścią tej historii, częścią całej fabuły był rozwój Ciri. Było to, że ona, osoba niewinna, tak, dziecko w końcu, symbol niewinności, została właśnie rzucona do tego brutalnego i bezlitosnego świata. Rozwojem tej postaci było to, że ona nauczyła się jakoś żyć w tym świecie. Było to, że kolejne wydarzenia zmuszały ją do tego, by zmieniać nieco swój pogląd, by zmieniać nieco swoje spojrzenie, by nieco dokonywać roszady w swoim systemie moralnym. I to się działo kilkukrotnie w różne strony, bo Ciri zarówno w pewnym momencie historii potrafiła pójść, powiedzmy sobie, na ciemną stronę mocy, ale potrafiła także zawrócić i tą moralność odzyskać. Ciri więc wielokrotnie błądziła podczas swojej drogi w historii Wiedźmina, aby w końcu stać się tym, kim się stała. Powiedzmy więc, że nie tyle przeszła ona drogę z punktu A do punktu B, co z punktu A do punktu Z i po drodze zaliczała te wszystkie przystanki. Jeżeli zabierzemy to jej postaci i od razu uczynimy ją, wiecie, super, ekstra, zajebistą, najlepszą we wszystkim, ona nie potrzebuje pomocy, she needs no man, to tak naprawdę zabieramy tę postać. To już nie jest ta bohaterka, to jest karykatura tej bohaterki. Słowa samej aktorki to jednak nie jest jeszcze wszystko, bo na temat Ciri wypowiedział się także Imć Bagiński. <laughs> Proszę bardzo. Jak czytamy, wypowiedział się on dla brytyjskiego serwisu Metro. Zbliżamy się coraz bardziej do książek. To samo słyszeliśmy w przypadku drugiego sezonu. Ponieważ w książkach dzieje się też znacznie więcej wydarzeń, ale historia staje się również bardziej opowieścią o Ciri, a mniej o innych postaciach. Ja to zawsze myślałem, że jednak mimo wszystko głównym bohaterem w historii jest Geralt. Ciri jest owszem bardzo istotna, ale nie bez powodu książki nazywa się sagą o Wiedźminie, a nie o Wiedźmince. Już abstrahując z tego, że Ciri Wiedźminką nie jest. Ale jak mówi Tomek, będziemy uwzględniać wszystkie postaci. Nikogo nie porzucimy. Jednak bardzo, bardzo interesujące i przyjemne jest obserwowanie, jak serial rozwija się w tym sezonie i jak Freya jako aktorka rozwija się w tej roli. To był dla niej niesamowity sezon. Myślę, że będzie to jedna z rzeczy, które uczynią ten sezon wyjątkowym i innym niż poprzednie. No nie tak, że ten sezon uczyni wyjątkowym to, że gra w nim jeszcze Henry Cavill. <laughs> To zupełnie nie to. Mieliśmy nieco więcej materiału z książek do wykorzystania niż w drugim sezonie. No, dlatego musicie nadrabiać tom, który pominęliście chamsko w pierwszym sezonie, Krew Elfów, co ułatwiło nam niektóre wybory i myślę, że to również była dla nas ogromna ulga. No nie wątpię. Mamy więc kolejne potwierdzenie, że nasza Cirilla, Ciri, będzie mieć coraz większą rolę. I tu od razu pozwolę sobie jeszcze uzupełnić to wszystko o to, co widziałem w tych dwóch pierwszych odcinkach. Tam mianowicie widzę, że wprowadzono Ciri w ogóle jakiś taki dziwny wątek, taki profetyczny. Tak? Ona się czuje jako ta, która jest na swój sposób wybrana. Ta, która ma misję wielką. A tą misją wedle ekipy z Netflixa jest pogodzenie zwaśnionych ras i zaprowadzenie pokoju na świecie.
<laughs> Nie no, poważnie. Dokładnie tak mówi o sobie Ciri, że ona chce, żeby elfy i ludzie i cała reszta żyli w zgodzie. I jako że ona ma w sobie krew elfów i krew ludzi, to ona chciałaby właśnie tego dokonać. Czyli takie sztampowe, typowe dla generycznego fantasy pieprzenie o wybrańcu, tak? Wybrańcu, który wybawi świat. I wiecie, co ja się boję? Ja się boję, że oni tym właśnie chcą zastąpić rolę Ciri, jaką miała w książkach. Bo w książkach też z Ciri wiązał się jakiś profetyzm, tak? Była przecież ta przepowiednia. Tylko że no widzicie, taki problem był, że wedle tej przepowiedni to potomek Ciri miał, powiedzmy sobie, nie tyle uratować świat, co zawładnąć światem. Dlatego właśnie Emhyr chciał dorwać Ciri i zachować się jak niekoniecznie dobry tatuś, żeby z ich wspólnego potomka później powstał następca, który pozwoli Nilfgaardowi zawładnąć światem. Do tego dochodzi jeszcze wątek elfów NL, które chciały Ciri dorwać, ponieważ miała w sobie gen Lary Dorren. Gen bardzo potrzebny przy podróżach między światami, tak? Chciałbym się, i ja teraz bym chciał się mylić, ale ja zaskakująco rzadko się mylę ostatnio, <laughs> jeżeli chodzi o te hollywoodzkie produkcje. I ja teraz się boję, że oni właśnie te wątki wywalają przez okno w tym momencie i zamiast tego tworzą wątek właśnie Ciri, zbawczyni świata. Pogodzicielkę zwaśnionych ras. Panowie i panie, piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym. Jak to zostanie rozwinięte? Czy rzeczywiście serial przestanie być The Witcher i tylko The Witcheress? Czy odejście Henry'ego Cavilla nie stanie się pretekstem dla ekipy serialowej, żeby właśnie postać Geralta jeszcze bardziej odsunąć, mimo że już on został odsunięty w swojej własnej historii? Czy nie stanie się to pretekstem, żeby jeszcze głębiej w to nie pójść? Czy Ciri stanie się kolejną Mary Sue? Czy Galadriela będzie mogła jej pozazdrościć skilla i sprytu? <laughs> Tego dowiemy się zapewne już niedługo. Ja przypominam o live streamie. We środę wieczorem 28 zapraszam, troszkę sobie pogadamy o tym, co żem widział jeszcze przed premierą serialu. Odsyłam więc na moje social media, Facebook, Instagram, Twitch oraz Kick. Let's kick! I widzimy się już bardzo niedługo. Dziękuję pięknie za uwagę, z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.